Witajcie kochani, tu Adrianna i dziś chciałabym Wam pokazać moją skromną kolekcję perfum, opowiedzieć Wam o tym, jakie zapachy lubię. Zawsze mi się podobały, jak zagraniczne, bogate youtuberki robiły filmy z kolekcją ich kosmetyków, torebek, butów i wiecie, to wszystko było takie piękne, drogie, te buty, te torebki, te kosmetyki stały na przepięknych toaletkach. No niestety ja nie mogę zrobić takiego filmiku, dlatego że taki filmik trwałby chyba trzydzieści sekund, bo mam trzy, cztery torebki i kilka par butów, więc no raczej się nie kwalifikuję na taki film. Ale mam kilka zapachów, które przetestowałam i mogłabym Wam polecić. Więc pamiętajcie, że jeżeli filmik Wam się spodoba, no to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, a my zaczynamy! Na początku powiem Wam o tym, jakie zapachy lubię, żebyście mogły sprawdzić, czy macie podobny gust i czy będą Wam pasowały te perfumy, o których będę mówiła. Więc ja jestem fanką takich słodkich, deserowych zapachów, na przykład waniliowy, kokosowy. I ja wiem, że dla niektórych te nuty zapachowe są bardzo dziecinne, ale ja uwielbiam pachnieć tak deserowo. Ja mogę się takimi perfumami pryskać okrągły rok, czy lato, czy zima, ja mogę pachnieć tak słodko, mi to nie przeszkadza. Ale dla kontrastu lubię także takie ciężkie, kobiece, nieoczywiste zapachy, więc wydaje mi się, że sporo osób znajdzie tutaj coś dla siebie. Pierwsze perfumy, które chciałabym Wam pokazać, są to perfumy z Inglota i na pewno się zdziwiliście, że hej, coś Ci się chyba pomieszało, to nie są perfumy, to jest cień, co to jest? Ale tak, to są perfumy i są to perfumy w kremie, które aplikujemy tam, gdzie mamy największe żyły, czyli tam, gdzie płynie najwięcej krwi, dlatego że to rozniesie ten zapach po całym naszym ciele. Tak podobno się mówi, więc ja je nanoszę tutaj na nadgarstki, za ucho, w zgięciach, dzięki temu ten zapach dłużej się utrzymuje. No i właśnie Inglot wprowadził kilka lat temu taką serię perfum w kremie, tam jest wiele tych zapachów, ale mi spodobał się właśnie ten. Jest to zapach o nazwie Bright Amber. Mówić Bright Amber, czy mówić Bright Amber? Tak bardziej po polsku. Cena takiego prostokącika to dwadzieścia cztery złote i powiem Wam, że to jest piękny zapach, bardzo kobiecy, nieoczywisty, ciepły, natomiast wydawało mi się, że będzie dłużej się utrzymywał, a ja go po kilku minutach po prostu przestaję czuć. Jest taka teoria, że jeżeli przestajemy czuć zapach na sobie, to ten zapach do nas idealnie pasuje, a jeżeli cały dzień go wyczuwamy, to znaczy, że ten zapach nie zgrywa się z naszą skórą. Może coś w tym jest, może to o to chodzi, ale mi wydaje się, że ten produkt nie jest do końca trwały, może u Was sprawdzi się lepiej, natomiast jeżeli mi się skończą, to ja raczej ich później nie kupię. I teraz przechodzimy do mojego ukochanego, ulubionego zapachu, który używam od lat. Jest to zapach dostępny ze świątecznej kolekcji Bath and Body Works. Niestety jest to produkt limitowany i występuje tylko w tych zimowych miesiącach, ale ja mam na to świetny sposób, dlatego że ja zaopatruję się w te produkty po świętach, dlatego że wtedy są na ogromnej przecenie i ten produkt normalnie kosztuje sto złotych, a ja go kupiłam za trzydzieści pięć złotych, a do tego była promocja, że kup jeden, drugi weź za darmo, czyli jeden miałam za niecałe dwadzieścia złotych.
No to porównajcie sobie sto złotych, dwadzieścia złotych za ten sam produkt. Jest to przepiękny, świąteczny, taki ciasteczkowy zapach, bardzo przypominający ciastka waniliowe, taki rozgrzewający, bardzo przyjemny, kojarzący się właśnie z ciepłem domowym, ze świętym Mikołajem, z prezentami, z Kevinem samym w domu. Po prostu wszystko jest tutaj zamknięte w tym zimowym zapachu. Uwielbiam go, odkąd tylko Bath and Body Works weszło do Polski, to go używam i on występuje w wielu rodzajach, dlatego że jest mgiełka, są perfumy, są balsamy do ciała, masła, płyny do rąk, płyny do kąpieli, ale on jest tak długotrwały i tak wydajny, że ja po prostu kupuję mgiełkę, ale powiem Wam, że po raz pierwszy, kiedy spotkałam się z tym zapachem, to kupiłam go w formie balsamu i smarowałam się nim rano do szkoły, wychodziłam i bardzo często ludzie mi mówili, że właśnie pachnę jakimiś ciasteczkami, więc nawet balsam dawał efekt perfum. Ja jestem zakochana w tym produkcie i na pewno nie zrezygnuję z niego przez wiele, wiele kolejnych lat. Kolejne perfumy, trochę bardziej poważniejsze, są to Chloe. Te akurat perfumy dostałam od Patryka na święta i to jest właśnie ten typ takiego kobiecego, trochę dziwnego, niespotykanego zapachu. Ja wiem, ja strasznie opisuję te zapachy, ale ja po prostu nie umiem opisywać zapachów. Wiem, że to jest właśnie taki kobiecy, pudrowy, przepiękny zapach. Niestety ten produkt jest już dużo, dużo droższy, dlatego że on kosztuje coś powyżej dwustu złotych, zależy od pojemności. Natomiast jeżeli chcecie kupić te perfumy, to polecam Wam kupić je w sprawdzonych drogeriach internetowych, dlatego że tam są dużo tańsze. Natomiast w tych drogeriach stacjonarnych są dużo, dużo droższe, więc jeżeli Wam się spodobają, no to polecam Wam właśnie zaopatrywać się przez internet. Pamiętam, że pierwszy raz zetknęłam się z tymi perfumami na święta Bożego Narodzenia, ponieważ mój tata kupił je na prezent mojej mamie. Ona wtedy prysnęła się tymi perfumami i ja po prostu powiedziałam, że wow, bardzo mi się podobają, ale chodziłam wtedy do pierwszej klasy gimnazjum, nie było mnie stać na takie perfumy i dopiero po tylu latach wycyganiłam je od Patryka na święta, więc teraz sobie mam, używam i jeszcze powiem Wam taką ciekawostkę. Wiem, że dla niektórych będzie to świętokradztwo, natomiast ja mieszam oba te zapachy, po prostu na początku spryskuję się odrobiną tej mgiełki, a później aplikuję ten zapach i wychodzi coś takiego fajnego, taki miks kobiecego i takiego waniliowego zapachu. Wiem, że niektórym może się to nie mieścić w głowie, ale ja bardzo lubię mieszać zapachy i wychodzi mi coś właśnie takiego swojego. Te perfumy także stały się moimi ulubieńcami, dostałam je od taty na święta Bożego Narodzenia i jest to już dużo bardziej świeży zapach, ale również bardzo kobiecy i niespotykany. I nie wiedziałam, że kiedykolwiek spodobają mi się takie świeże perfumy, bo ja jednak szłam w takie bardziej ciężkie, duszące zapachy, a tu niespodzianka. Są to perfumy marki Lavine. Wiem, że źle to czytam, wybaczcie mi. Jest to także elegancki zapach, natomiast dużo lżejszy niż ten i tak sobie czasem wymieniam te perfumy, raz psikam się tymi, raz psikam się tymi, ale po zużyciu widzę, że chyba jednak ciągnie mnie w kierunku tych, co jest dziwne, bo myślałam, że te będą moim ulubieńcem wszechczasów, a jednak ciągniemy do tych bardziej lżejszych. No i tutaj też popełniam swoje świętokradztwo, czyli na początku pryskam się tymi, a później tymi. Również od taty na Dzień Kobiet dostałam takie perfumy, są to perfumy Emanuel Ungaro Frutti di Amour. Też mam nadzieję, że tak to się czyta.
Natomiast tylko kilka razy użyłam tego zapachu, dlatego że mam no tyle tych innych perfum, że nie chcę marnować tych. Kilka razy się psiknęłam i powiem Wam, że jest to bardzo mocny zapach, bardzo elegancki. Szczerze to nie wiem, czy się do niego przekonam, dlatego że jest bardzo mocny, ma takie pieprzowe nuty, dlatego że tak boli nos, jak się go nawet wącha, ale zobaczymy, może na zimę się do niego przekonam. Nie mam ich przy sobie, ale powiem Wam, że uwielbiam także perfumy Amour Amour, ale to jest już klasyk, chyba każda dziewczyna je wąchała i wszyscy je uwielbiają. A także uwielbiam perfumy Beyoncé Rush i one są też takie ciepłe, waniliowe. Jak skończy mi się któraś buteleczka z tych perfum, to na pewno zakupię tamte. I tak, dziękuję Wam za uwagę. Napiszcie mi, których perfum używacie i czy używacie któryś z tych, które posiadam. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał oraz wpadajcie na moje media społecznościowe. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.